Zaznaczę brakujący kąt wewnętrzny w trójkącie. Oznaczę go tak i obok zapiszę równanie, które wynika z twierdzenia o sumie miar kątów w trójkącie. No, chyba wszystkim znane twierdzenie. Suma miar kątów wewnętrznych w dowolnym trójkącie jest równa 180 stopni. Następnie popatrzmy na te dwa kąty. Są to tak zwane kąty przyległe. Suma miar kątów przyległych jest równa 180 stopni. Zapiszę to obok. Teraz zwróć uwagę, że w tym równaniu mamy kąt 180 stopni i w tym równaniu mamy kąt 180 stopni. Dlatego do pierwszego równania podstawię drugie równanie w miejsce kąta 180 stopni. Zauważ, że w tym równaniu po lewej i po prawej stronie mamy ten sam wyraz. Więc jeżeli odejmiemy obustronnie x, to te x zredukują się do zera i zostanie. A to jest dokładnie to, co mieliśmy wykazać w tym zadaniu. Mieliśmy pokazać, że miara kąta zewnętrznego gamma jest równa sumie miar kątów wewnętrznych alfa i beta, co kończy dowód. CKD.